Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie. Dziś podsumowanie całego roku, czyli moje top 10 znalezisk 2021 roku. W tym roku naprawdę sporo się działo, sporo złota wykopanego na Tamizie. Naliczyłem około 9 obiektów, także no, jest z czego się cieszyć, naprawdę dany rok. Na polu też nie było najgorzej, naprawdę sporo fajnych przedmiotów udało się w tym roku znaleźć. Chciałbym Wam pokazać moje właśnie, tak jak mówię, top 10. Znaleziska sobie gdzieś tam posegregowałem od dziesiątki do jedynki. Dlaczego tak? Postaram się Wam gdzieś pokrótce wyjaśnić, czemu dana rzecz jest na danej pozycji. No i co? Zapraszam oczywiście do subskrybowania tego kanału, komentowania, kliknięcia tego dzwonka, aby być nie na bieżąco, aby w przyszłym roku nic Was nie ominęło. No i tyle. Ach, jeszcze bym zapomniał o jednej rzeczy. Chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku 2022, aby ten rok był lepszy od poprzedniego, bynajmniej nie gorszy, bo w tym roku naprawdę było spoko, ale jak to się mówi, oby ten rok był jeszcze lepszy, jeszcze kurde fajniejszy. Życzę Wam super zabawy sylwestrowej w gronie najbliższych. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i zapraszam do oglądania. Miejsce dziesiąte. Na miejscu dziesiątym jest żeton. Żeton, Liczman, jak zwał, tak zwał. Na miejscu dziesiątym niedawno właśnie wykopałem żetona. Jest to żeton, angielski żeton w bardzo pięknym stanie. Znalazł się on na miejscu dziesiątym ze względu na to, że chyba jako jedyny, który posiadam, jest w tak dobrym stanie i naprawdę jest ładny. Zobaczcie chwilę znalezienia tego żetona i jak to wyglądało. Zapraszam.
No i powiem Wam tak, długo nic nie wychodziło. Jakieś tam pierdółki, ołowie, shotguny i tak dalej. W końcu wychodziłem swoją monetkę. Piękną monetkę. Już Wam mówię, to jest najprawdopodobniej angielski miedziany tokenik. Tutaj widać władcę, ale czy to będzie Edward, czy jakiś inny władca, tego już nie wiem. Wiem, że na pewno typowo angielski. Są też takie miedziane, one są normalnie robione na wzór zwykłych tych srebrnych hammerów. Taki sam kształt tej twarzy, to wszystko i tak dalej, ten tył, ten krzyż. Często się spotyka właśnie takie miedziane hamerki. Bardzo piękny hamerek. Postaram się ustalić. Wydaje mi się na 99%, że jest to angielski, bo też są takie francuskie. Ale piękny żetonik. Myślę, że coś 1300-1400 rok. No, zobaczymy. Postaram się ustalić dla Was to, wstawić lepsze zdjęcia. Coś mi się wzbudza wykrywacz. Wstawić lepsze zdjęcia.
Kurde, ale strzał. No można powiedzieć na zejście, jak zawsze, nie? Pięknego miedzianego hamera. Idzie do mnie Dawid, idę mu pokazać i ruszamy do końca, bo zostało nam pół godzinki chodzenia.
Przechodzimy do miejsca dziewiątego. Na miejscu dziewiątym znalazł się Potin. Czemu on na miejscu dziewiątym? Niektórzy by go dali wyżej, ponieważ mam już jednego, nawet kilka, chyba 5 czy 6 potinów. Mam bardzo ładnego potina, którego znalazłem chyba bodajże 2 lata temu, kiedy pierwszy raz Odyn przyjechał do Anglii. Na wspólnym wypadzie u Piotra znalazłem potina, bardzo ładnego. Ten znalazł się na miejscu dziewiątym, ponieważ jest też w pięknym stanie i zasługuje na tą top 10, dlatego miejsce dziewiąte.
Powiem wam tak, pięknego hamera dzisiaj wyciągnął Dawid. Pięknego Rzyma chyba nikt nie wyciągnął dzisiaj. Piękne sreberka 2 wyciągnąłem ja. No i piękną celtycką monetę też dzisiaj wyciągnąłem ja. Także brawo Maniek. Kolejny potin z tego pola. To jest po prostu coś niesamowitego. <laughs> Jest. Powiem wam szczerze, jaram się przepotężnie. Nie jest to hammer. Nie jest to, kurde, srebrny denar, ale jest to celtycka moneta. Celtycka moneta przed Chrystusem. Także 2000 lat historii. Tutaj widać głowę Apollo. Piękny stan. Już z tego miejsca wyciągnąłem kilka, naprawdę kilka potinów, ale takiego dużego i w takim stanie jeszcze tutaj z tego pola nie wyciągnąłem. Tutaj na pewno jest byk. Tutaj na pewno mamy głowę Apollo. <laughs> Także jest, kurde, baby, jest kolejny potin. Także to miejsce zaskakuje. Jest, baby! Idzie do mnie już goblin. <laughs> Powiem wam szczerze, mega się jaram. Zobaczcie, jaki stan monety. Coś niesamowitego. To miejsce jest tyle razy robione i za każdym razem coś wychodzi fantastycznego. O! Idzie Dawid, idzie Dawid. On przyjeżdża specjalnie, żeby kopać te monety na Tamizę.
Nie, ja mówię, ja przyszedłem tutaj dzisiaj po to właśnie.
Ale zobacz, zobacz na to. Masz, zobacz.
O kurwa. O chłopie.
Baby!
Ale chłopie mózg rozbiło. Jaki stan!
No stary, <laughs> kurwa, wierzchu, zobacz, w tym dołku nawet nie wykopałem za dużo.
Jaki stan!
Ja!
Bratki, ale piękny, chłopie.
Zobacz, kurde, panie, tutaj widać, zobacz. To jest głowa Apollo na punk. A tutaj masz ten, byka z tej strony, w tą stronę.
Jaki chłopie stan!
Ja mama nie podniosę, to nie wiedziałem, co to jest grane, nie?
Jo! Rozwaliłeś bank, ale gratki mordeczko, ale pięknie.
Dzisiaj jest pięknie.
Jo.
Czas na miejsce ósme. Na miejscu ósmym znalazł się hammer z Tamizy. Dlaczego on? Ponieważ jest jednym z najpiękniejszych hammerów, które do tej pory znalazłem na Tamizie. Do tego jeszcze jest tak zwanym groat, czyli czteropensówką. Na polu nie udało mi się znaleźć w takim stanie hammera, a na Tamizie wyszedł w tak pięknym stanie. No i do tego, no mówię, jeden z najpiękniejszych hammerów, jakie do tej pory znalazłem na Tamizie. Dlatego dla niego miejsce ósme. Zapraszam na materiał z momentu znalezienia tego hammera.
Słuchajcie, morda już się cieszy, no bo <laughs> jest niesamowite znalezisko. Słuchajcie, takiego hammera jak dzisiaj walnąłem, to jeszcze nie udało mi się na polu wytrzaskać. A tu po prostu jest grocik. Grocik jest to prawdopodobnie Edwarda. Także to sztos, kurwa, jeszcze takie monety nie udało mi się naprawdę wyciągnąć. Taka kondycja, że po prostu szok, nie? Masakra. Przed chwilą dzwoniłem do Odyna. Odyn też dzisiaj nieźle tam wyciągnął. Także jest zacnie, jest zacnie. A ja mam swojego hammera i to pierwszego grocika, mówię. Takiego nie udało mi się wykopać na polu, także jest, kurde, słuchajcie, jest, udało się. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Masakra. Później wam wstawię zdjęcia, kopię dalej, bo czasu jest niewiele. Za chwileczkę słońce zajdzie. No co? Dzień udany, dzień zrobiony. Jest w końcu hammer i to jaki?
Miejsce siódme. Na miejscu siódmym znalazł się denar. Denar Getta. Jest to jeden z moich takich wymarzonych denarów, które gdzieś tam przeglądałem na forach internetowych tego władcę i zawsze mi się ten denar podobał. Dlatego nie mogło go zabraknąć na mojej top 10. Denara znalazłem u znajomego święta wielkanocne, kiedy pojechałem do niego na zaproszenie. Chodziliśmy, można powiedzieć, ostatnia godzina na zejściu z pola. Znalazłem tą monetę. Przepiękny denar w pięknej patynie. Historia tego władcy jest też troszkę okrutna taka. Został zabity przez własnego brata. Nie wiem, gdzieś mam sentyment do tej monety i bardzo mi się podoba. Także miejsce siódme, zapraszam na moment znalezienia tej monety.
Druga brosza, druga brosza.
Nie. Co tu, Darko, mogłem znaleźć u ciebie?
Epokę brązu.
Nie. Zgaduj, zgadula.
Kamera.
Nie. Starzej.
Celta.
Nie. Trochę młodziej. Celuj.
Nie wiem, jak przyjdę, to zobaczę. Ale ja wiem, że tutaj
Podnieś. Zobacz. Pogratuluj.
No to jest po prostu kurwa niemożliwe.
Mistrz może być tylko jeden.
Powiem wam szczerze, że to jest po prostu... Wiecie co wam powiem?
Darek mi skopał w dupę na Tamizie.
Powiem wam... Kurwa mać, na moim kurwa mam rzymskie pole kurwa. Po prostu byłem, szedłem tędy. Szedłem, skręciłem kurwa. Ale to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Ale mamy drugiego denara.
Daj do go umyję tu w źródełku, dawaj go.
Jaki kurwa piękny maniek, chyba cię zamorduję.
Słuchajcie, ten mi go opluł, ale nie ma to tamto, jest tu...
Szlak, po prostu tu jest szlak po prostu. Tu jest szlak, ja odkryłem ten szlak, tylko kurwa dziwne, że z tej strony jest rzymski, a z drugiej strony jest inny. Ale jest kurwa piękny.
O Jezus, i to jeszcze jest getta. Nie mam takiego denara, nie mam takiego denara. <laughs>
Nie masz? Ja w ogóle nie mam.
Nie mam, nie mam. Darek, szukasz ile?
Wychodzę.
6 lat?
6 lat chodzę tutaj i po prostu wiem, że tutaj rzymskie pole było, ale ostatnio nie dałem rady tej przyjeżdżać.
Nie znalazł. Zobacz. Stary, to jest getta.
Jaki kurde piękny Maniek, no po prostu nie znam się na Rzymach, nie znam się na Rzymach.
Jest. On mi skopał dupę na Tamizie. Skopał mi dupską. Przyjechał pierwszy raz na Tamizę. Zobaczycie tam filmik, któryś dam linka, podepnę linka. Przyjechał, wykopał złotą Wiktorię.
Niemożliwe to jest. Mam rzymskie pole. W północnej Anglii mam rzymskie pole.
Widzisz, kurwa, mordo?
Mam w północnej Anglii rzymskie pole. To jest po prostu kurwa nieprawdopodobne.
No.
Drugiego denara mi walną. No ja stąd chyba dzisiaj nie pójdę do pracy przez niego.
Dobra.
Miejsce szóste. Srebrna pieczęć. Pieczęci też znalazłem już kilka, ale srebrna była moją taką wymarzoną. Gdzieś na mojej liście życzeń widniała srebrna pieczęć. Zawsze chciałem znaleźć srebrną pieczęć, udało mi się znaleźć w tym roku, także z czego się ogromnie cieszę. Szkoda, że niekompletna, ale myślę, że uda się znaleźć, a może złotą jeszcze. Teraz jest złota na liście, także będę walczył. Może uda się w końcu znaleźć złotą albo całą srebrną. Także życzcie mi powodzenia, trzymajcie za mnie kciuki, aby udało się znaleźć kompletną srebrną pieczęć. Ta na miejscu szóstym. Teraz Was zapraszam na materiał z momentu znalezienia tej pieczęci.
Powiem wam tak. <laughs> Pierwszy strzał, guzik, drugi strzał. Mamy skarbik. Mamy skarb. Dlaczego skarb? Już wam pokazuję. Spójrzcie na to.
Odsunę się od tego wiatru, żeby nie wiało. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to już wam mówię. Jest to srebrna pieczęć. <laughs> Jest to srebrna pieczęć, jest ona łamana. Tutaj. Ale nic, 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 kurde, słuchajcie, jest to srebrna pieczęć. Ona jest normalnie na mojej liście życzeń była. Marzyłem o srebrnej pieczęci, Goblin wykopał złotą, ale moim marzeniem była zwykła srebrna pieczęć. W końcu się udało, w końcu się udało. <laughs> Drugi sygnał na polu. Co będzie się działo? Ja pierdzielę. Zobaczcie na to. Jakiś stateczek. Jest to na bank srebro, więc w związku z tym, że jest to artefakt, będę musiał to zgłosić jako skarb. Nie wiem, może dzisiaj farmer przyjedzie, to mu pokażę to. Nie wiem, czy jakieś muzeum będzie zainteresowane taką oto pieczęcią. No niestety wygląda jak wygląda. Sami zobaczcie. Ja postaram się odlać wam fajny w tym wosku tą odbicie. No i co? No i zobaczymy. No zobaczymy, co archeolog powie. No na pewno w związku z tym, że jest to zrobione ze srebra, muszę to zgłosić, musi przejść procedurę skarbową. <laughs> Także ja już mam dzień zrobiony, ja już mam dzień zrobiony. Dzień Mańka już jest ekstra. W czwartek się nie poszczęściło, za to w sobotę mega strzał, mega sztos. Super, lecę dalej, hejka.
No i zbliżamy się do półmetka, czyli numer 5. Na piątym miejscu mam anglosaksońską brosz. Anglosaksońska brosz w bardzo pięknym stanie zachowania, bardzo malutka. Jest to dyskowa brosza. No coś przepięknego. Marzyłem o takiej broszy, udało się ją znaleźć w tym roku. Mam nadzieję, że w kolejnym roku znajdę troszeczkę inny kształt tych brosz, może większą. Trzymajcie oczywiście kciuki, a ja Was zapraszam na materiał z momentu znalezienia tej broszy.
Rzecz znalazłem, fajną, no.
Hammer?
Nie. O, już wam pokazuję. Jest to brosza anglosaksońska.
Ja! <laughs>
<laughs> Panie, to jest brosza dyskowa anglosaksońska.
Ale szok!
Ja pierdzielę, mordo, jest, kurwa.
<laughs> No elegancko, masz wodę?
Nie mam, nie będę tego nic.
Browary!
<laughs> Idziemy na koniec pola i uczcimy to.
Ale piękna, no gratulacje, mordo, ale fajnie.
Stary. Kurde, jest.
I mówiłem ci, idziemy tutaj.
Jest moc, jest anglosaksońska brosza. Stary, jest piękna. To jest taka jak fibula, zapinka, nie? Zobacz, tu było zapięcie. Widzisz? To jest...
Nie jest piękności. I ja kurczę, wiesz, chodzę i chodzę.
Daj no to.
<laughs> Ale płyciutko.
No.
Widzisz, kwestia trafienia, nie?
Zobaczcie na to. Myślałem, że to na początku jakiś guziczek, no ale widzę, że tu jest... Nic tu, nic tu nie...
Daj ci
Ja pierdzielę. Ciekawe, czy ona była kiedyś pozłacana. Oni mieli takie anglosaksońskie fajne pozłacane te brosze. <laughs> Także jest dzisiaj pierwszy sukcesik. Fant, naprawdę fant mega. Dawid, mówiłem ci, no oglądałem się tych broszy, wiem co mówię. <laughs> Jest pięknie, jest pięknie.
Miejsce czwarte. Na miejscu czwartym znalazł się złoty przedmiot z Tamizy. Nie wiem, czy pamiętacie, taki malutki koralik. Niektórzy mówią, że jest to koralik dystansowy do naszyjnika. Chyba że używali jakichś lin desantowych, bo sporo ma tą dziurę. Niektórzy mówią, że jest to ozdoba do brody. Inni znowu podają, że jest to coś tam dla żydowskie, do wkładania życzeń i tak dalej, i tak dalej. Po zdjęciach archeolog stwierdził, że jest to XIX wiek. Trochę się z tym nie zgadzałem. Postanowiłem to zanieść do archeologa, do British Museum, żeby wzięli to w ręce, zobaczyli, ocenili. Nadal czekam na ekspertyzę. Jak się dowiem coś więcej, na pewno Wam to przekażę. A na chwilę obecną, no co? Zagwozdka, taka zagwozdka, nie daje mi to spokoju. Chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o tym przedmiocie. Zobaczymy. A teraz Was zapraszam na materiał, kiedy znalazłem ten złoty przedmiot wspólnie z Odynem. Przeszukiwaliśmy brzeg Tamizy. Adam znalazł wtedy swoje złotko, hamerka, a ja znalazłem ten złoty przedmiot. Miłego oglądania.
Słuchajcie, <laughs> morda się już cieszy. Dzisiaj mamy, ja już wam pokażę, dzisiaj morda Adama. Adam jest dzisiaj przeszczęśliwy, ma dzień konia.
Ja.
Ale <laughs> słuchajcie, to jest niesamowite. Adaś, jesteś happy dzisiaj?
No, ale no ten, no, masz to.
Zobaczcie, zobaczcie, co ja znalazłem.
Ciekawe, co to w ogóle jest, nie?
Taki kawał złota. <laughs> Zobaczcie na to, kurwa mać. Szok, kurwa, dzisiaj mamy taki dzień konia, że to po prostu przejdzie do historii chyba. Nie wiem, co to jest.
Jak te helikoptery to nas przywiodły tu.
Te helikoptery, tak, jesteśmy tutaj, kurde, koło helikopterów. Ja pierdzielę, powiem wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Na początku myślałem, że to jest taka nabijka od ołówka czy coś z Adamem.
Ja też, no.
Ale to wygląda, to jest tak ciężkie. Nie jest to jakaś popierdółka, jest to coś niesamowitego.
Coś starego.
<laughs> Coś starego, ale będzie sztos. <laughs> Dzisiaj, kurde, przejdziemy do historii, Adaś. <laughs> 2 złota, taki hammer, ja pierdolę.
Złota, srebra, kurde.
Jest masakra, jest masakra, idę kopać, ale dzisiaj mamy dzień.
No i zaczynamy. Podium. Na miejscu trzecim znalazła się bulla papieska. Bulla papieska na miejscu trzecim. Czemu? Ponieważ już, jak pamiętacie, w tamtym roku znalazłem jedną. To jest moja druga bulla papieska. Jestem przeogromnie szczęśliwy, że udało mi się znaleźć dwie. Jest to dość rzadki przedmiot, a tak jak mówię, no, ja miałem na tyle farta, że znalazłem w przeciągu 7 miesięcy dwie bule papieskie. Nie mogło jej oczywiście zabraknąć w mojej top 10, jest wysoko, ale są jeszcze dwa przedmioty, które gdzieś tam zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Ja Was serdecznie zapraszam do oglądania materiału ze znalezienia, wspólnie oczywiście z Odynem i z odkrywcą Goblinem. Zobaczycie, co tam się działo, także serdecznie zapraszam.
Słuchajcie, jest kolejna rzecz! Wykopałem to ostatnio. Wiesz, co to jest znowu?
Bulla papieska!
Bulla papieska! <laughs>
Ja pierdzielę!
Druga! Jest!
Ja!
Nie trzyj mi tego, nie myj tego, nie rób nic!
To powtórka z rozrywki. Ale jaka?
Kurde,
Ja!
ja pierdzielę! Pokaż! Jest, baby!
Wykopałem to ostatnio, nie?
Wykopałem to!
Ja nie, brak mi słów, nie wiem, co mam powiedzieć w ogóle.
Druga!
Ja pierdzielę, jak?
O Boże!
Ale jak?
Jest! Normalnie! Był sygnał i trafiłem!
Ja!
Druga bulla papieska! W tym, nie no, nie w tym roku, w tamtym roku wykopałem jedną. Jaki strzał!
Odyn, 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 nie, Odyn, ja! <laughs> Ja
O mój Boże! Niesamowite, dawaj, robię zdjęcia. Słuchajcie, ale moc, ja pierdzielę. <laughs> Adaś, to pole jest niesamowite. Śmieci, pucha, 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 za każdym razem sygnał jest pucha.
Ale stary, to jest tak rzadkie znalezisko.
Ja wiem! <laughs> A ja trafiam drugą, kurwa mać. Szok.
Miejsce drugie, srebrne miejsce i srebrny przedmiot. Na miejscu drugim znalazł się malutki hamerek, a w zasadzie połówka hamerka, z tym, że jest to hamer Normanów. Hamer, który jest za czasów panowania Normanów w Anglii, był na mojej liście marzeń. Marzyłem o właśnie hamerze, normandzkim hamerze, także no nie mogło go zabraknąć. Jest to dość rzadkie znalezisko, naprawdę rzadkie, sporo takich monet się nie znajduje. Mi udało się znaleźć chociaż połóweczkę. Liczę jeszcze, że w przyszłym roku uda się znaleźć jakiegoś anglosaksona, hamerka i <laughs> na pewno trafi on na pierwsze miejsce, chyba że coś tego hamera przebije. A tym razem srebrne miejsce, drugie miejsce, normandzki hamer.
Jak to mówią, opłaca się wracać na miejsca, gdzie wcześniej wychodziło coś fajnego. Poświęcić jeszcze parę minut, zanim się ruszy w poszukiwaniu nowych terenów. Mi się to dzisiaj opłaciło. Wyskoczyła połóweczka hamerka, ale hamerek jakiś nietypowy. Z tyłu nie ma typowego krzyża, więc tu już jest niespodzianka. Zaraz wam go pokażę, przetrę go tutaj w gąbce i wam pokażę, jak on wygląda.
No i powiem wam tak. Nie mam zielonego pojęcia, co dzisiaj wykopałem. Hamerek kolejny z serii, kurde, zagadka. Przyjdę do domu, postaram się ustalić, co to za hamerek. Podejrzewam, że jest to może jakiś szkocki, jakiś Aleksander, ale tutaj pewności nie mam. Na pewno widnieje tu raz, dwa, trzy, cztery rzymskie jedynki, tak mi się wydaje, albo trzy, więc może Aleksander III. No nie powiem teraz nic więcej na temat tej monetki. Ja już się cieszę, połóweczka hamerka wpadła, także super. Dzionek już mam zrobiony, a to dopiero początek. Zobaczymy, co będzie dalej. Także jest, kurczę, jest fajny hamerek. Już wysyłam foty do Goblina, aby mu podnieść dzisiaj ciśnienie lepiej niż poranna kawa. <laughs> No i przechodzimy do tej wisienki na torcie. Moneta, którą już wam mówiłem, jest to hamerek, nie jest to szkocki, nie jest irlandzki. Mogę wam już powiedzieć, zdradzić, jest to hamerek normandzki, Normanów z 1098 do 1100 roku zapanowania Williama II, drugiego syna Williama I. Także kurde, monetka very, very rare, bardzo rzadka, normandzka. W końcu trafiłem, mogę śmiało odhaczyć z mojej listy marzeń monetę Normanów. Ale się jaram, powiem wam szczerze, szok.
I miejsce pierwsze, złote miejsce i złoty przedmiot. Na miejscu pierwszym znalazła się moneta. Znalazła się moneta, złota moneta znaleziona na Tamizie. Czemu akurat ona? Ponieważ nie znam wielu osób, które znalazło złotą monetę na Tamizie. Jest to, tak jak już wiele razy powtarzałem, ekstremalny śmietnik i znalezienie złotego pierścionka, obrączki nie stanowi tu jakiegoś problemu, ale znalezienie złotej monety, no myślę, że jest to naprawdę spory wyczyn. Szybciej można takie monety znaleźć na polu niż na Tamizie, dlatego ona, no myślę, że ciężko będzie powtórzyć ten wyczyn, więc ona jest na miejscu pierwszym. Zobaczcie, jak wtedy cieszyłem się ze znalezienia tej monety. Zapraszam serdecznie na materiał ze znalezienia. Miejsce pierwsze.
Iwona, znalazłem złotą monetę.
No nie pierdziel.
To jest kurwa złota moneta. No ja to myję, ja pierdolę.
Ja pierdzielę. Ale ci szczęście dałam, co?
Masakra.
A pierdzielę.
Ja nie będę tu krzyczał, bo się ludzie na mnie patrzą, kurwa. Słuchajcie. Ja pierdzielę.
Wróciła wydrzezą?
Kurwa, Iwona, zobacz. Słuchajcie, kurwa, mam złotą monetę. Boże, to jest George III. Chyba Gwinea. Ja pierdolę.
Ty no, to jest złota moneta, Iwona.
Pokaż to.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, słuchajcie, kurwa. <laughs> Złota moneta z Tamizy, kurwa. Pierwsza złota moneta z Tamizy.
Trzymaj, ja pierdzielę.
Boże. Normalnie szok, ludzie się na mnie patrzą. <laughs> Jest.
Jaki strzał.
<laughs> To przejdzie do historii, kurwa. O Boże. Jest. Jest, spełniłem swoje marzenie, słuchajcie, mam złotą monetę z Tamizy. To jest jakiś 1700 któryś rok. Nie wiem, nie chcę już tutaj nic kombinować.
To jedziemy do domu?
Czekaj, muszę ze zdjęcia porobić. Nie, ja już po prostu mam dzień zrobiony, ja już nie wiem, co mam powiedzieć.
Zobaczcie, Golden Mańka. Normalnie.
To jest niewiarygodne. Ja pierdzielę, to jest George III.
Czekaj, nie tak pod słońce może.
Daj.
O.
O Boże. O Boże. George. Ja myślałem, że to jakaś blacha jest, nie?
Ty szukaj jeszcze, może znajdziesz.
Słuchajcie, ja patrzę, bo tu jest jeszcze mam sygnał, ja mam jeszcze tu sygnał. Dobra, Iwona, bo ja... Czekaj, ja muszę to zrobić zdjęcie. O, nie mogę zrobić dobrego zdjęcia, aż mi się tak łapy trzęsą. Nie, nie zrobię, nie mam.
Na sam koniec jeszcze chciałbym Wam serdecznie wszystkim podziękować za to, że jesteście, komentujecie ten kanał, subskrybujecie, lajkujecie, wspieracie go. Dzięki jeszcze raz, dzięki serdeczne. Kocham Was wszystkich, trzymajcie się, życzę Wam oczywiście szczęśliwego nowego roku. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w 2022. Zobaczymy, czy kolejny rok będzie dla mnie tak obfity jak ten. No tyle no, z mojej strony. Trzymajcie się.
Let's go!